Poranny gość Radia Zachód.
Marek Poniedziałek, dzień dobry Państwu, witam serdecznie porannym gościem Radia Zachód. Pierwszym dziś jest pan Wojciech Grochala, dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Choinka już ubrana?
Nie, moja jeszcze nie. Ja zawsze ubieram w Wigilię.
Myślałem, że jako leśnik zapyta pan, która, a to jeszcze nie ubrana.
Ja rozumiem, że pytanie było o moją choinkę.
O pana choinkę, oczywiście.
Nie, my ubieramy zawsze w domu choinkę Wigilię.
W Wigilię. No tak, rzeczywiście. Jak pamiętam swoje młode, dziecięce czasy, to, to rzeczywiście choinkę ubierano w Wigilię. Państwo tę, tradyc- tę tradycję, rozumiem, pielęgnujecie.
Tak, bo ja uważam, że te święta niestety zostały dosyć mocno skomercjalizowane i uważam, to jest źle. Ten okres świąteczny to zaczyna się od Wigilii i wtedy należy zacząć święta. Na razie jesteśmy w okresie Adwentu, takiego przygotowania do świąt.
Może to się wzięło z handlu właśnie, gdzie choinki pojawiają się już na początku listopada, a w niektórych sklepach nawet w połowie października.
No, to co powiedziałem, to znaczy dzisiaj obserwuję, że rzeczywiście to widać, że nie tylko w Polsce, ale na całym świecie te święta zostały bardzo mocno wykorzystane przez handel i zrobiła się z tego komercja.
Nie zapytam pana oczywiście, jaką choinkę pan ubiera, sztuczną czy, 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 czy prawdziwą, bo to byłoby pytanie retoryczne. Ale e, dużo Lubuszan, dużo Polaków, wielu Polaków kupuje teraz właśnie drzewka pachnące, e, różne mamy drzewka do wyboru w handlu. Na co zwrócić uwagę, kupując taką choinkę?
Znaczy ja może zacznę jeszcze troszeczkę inaczej. Ja powiem tak, że bardzo nam się zmieniła sytuacja ze względu na zmiany klimatyczne i te choinki, które w tej chwili są na rynku oferowane, to w olbrzymim procencie i w większości to są choinki oferowane z plantacji, to prywatnych plantacji, dlatego że my w Polsce mamy tylko trzy gatunki, które można by wykorzystać jako choinki, to jest świerk, jodła i sosna. Jeśli chodzi o sosnowe choinki, to dużego zainteresowania nie ma, natomiast tu w naszym rejonie choinek jodłowych nie ma, bo nie ma warunków do wzrostu jodły. Pozostaje świerk, ale niestety świerk jest gatunkiem, który wymaga bardzo dużej ilości opadów i wody i niestety tu w naszej zachodniej części Polski, ale w ogóle w całej Polsce obserwujemy w tej chwili właściwie ustępowanie świerka i mamy problem, ale na szczęście te niedobory świerka zostają zastąpione właśnie prywatnymi plantacjami, na których są choinki różnych gatunków, ozdobnych, bardzo ciekawych. I pan pyta, na co zwracać uwagę. Znaczy choinka, jeżeli jest świeżo pozyskana, to tam ona będzie stała te kilka tygodni na pewno. Szczególnie te gatunki właśnie odmian tych takich ozdobnych jodeł, one mają to do siebie, że te igły nie opadają bardzo szybko i na pewno na to trzeba zwracać uwagę. A większość osób, jeśli chodzi o gusta, no to jest różna. Część osób chce wysokie, inni niskie, inni część chce szerokie, wąskie, gęste. No to już każdy co kto, co kto wymyśli.
No zależy oczywiście, ile, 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 ile kto ma miejsca. Z, z choinkami z plantacji jest oczywiście taki plus, że tutaj nie ma wątpliwości co do pochodzenia, ale czy jeszcze w lasach w Polsce ma miejsce taki proceder jak nielegalna wycinka
Tak.
Pewnie, znaczy myślę, że w naszych tutaj terenach, myślę, że tam, no nie mogę powiedzieć, że nie, że nie ma takiego procesu.
drzewek właśnie w okolicach świąt?
On tam pewnie jest marginalny. Są pewnie osoby, które ciągle próbują zamiast iść i zapłacić kilka złotych za choinkę, to po prostu iść sobie ją tam wyciąć i tak nielegalnie. Może to jest jakaś forma takiego sportu, <laughs> nie wiem, ale to już myślę jest kwestia marginalna.
Choinka dla życia to y, nazwa akcji organizowanej przez Lasy Państwowe w całej Polsce. Oczywiście Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Zielonej Górze także się włączyła. E, ile krwi udało się pozyskać w zamian za te zielone, pachnące drzewka?
Jedna do, donacja jest około czterysta mililitrów. My przygotowaliśmy sto choinek i te sto choinek zostało przekazane do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa, więc no, należy tam policzyć. Nie wiem, <laughs> zaskoczył mnie pan.
Około, około czterdziestu litrów, tak jak na, na, na szybko liczę.
No, pewnie tak, dokładnie tak, tak, pewnie tak. I my włączyliśmy w, w ogóle, jeśli chodzi o krwiodawstwo, to my jako leśnicy bardzo mocno włączamy się w te działania, promocję krwiodawstwa, dlatego że już od kilku lat raz, że te akcje takie bożonarodzeniowe związane z rozdawaniem choinek dla tych honorowych dawców, ale też mamy wśród naszych leśników zawiązane stowarzyszenie krwiodawców i wspólnie ze służbami mundurowymi województwa lubuskiego już od kilku lat organizujemy takie akcje, ona ma ładną nazwę, Zjednoczeni Krwią, i w tym roku na przykład na początku września właśnie u nas w Łagowie przygotowaliśmy tę akcję wspólnie z innymi służbami mundurowymi województwa lubuskiego. Tam ponad dwieście dawców oddało krew i ponad osiemdziesiąt litrów właśnie tej krwi zostało zebrane, więc ta krew dla nas jest bardzo ważna, dlatego że uważamy, że tutaj ten, no, pomoc dla wszystkich osób, które potrzebują, jeśli chodzi o krew, jest bardzo potrzebna i wielkie. Tu powinno być zaangażowanie całego społeczeństwa, więc staramy się i wśród naszych pracowników promować, ale też zachęcać innych właśnie do krwiodawstwa.
Krew to lek, to dar, którego nie można w żaden sposób zastąpić. Jeszcze nie ma takiej technologii, która pozwoliłaby.
No tu dokładnie z panią dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa na ten temat często rozmawiam, bo mam okazję się spotykać. To tutaj właśnie, tak jak powiedziałem, my jako leśnicy się włączamy, zachęcamy też i szczególnie młodych ludzi, bo to ważne, żeby właśnie taka moda na krwiodawstwo rozwija się wśród młodzieży.
Słuchamy oczywiście ostatnio jako dziennikarze i jako obywatele tego, co mówią politycy. Politycy od dawna mówią o lasach państwowych jako instytucji, która tak raz, że pieniędzmi obraca niebotycznymi, a dwa, tak słuchając polityków, to można odnieść wrażenie, że wy nic innego nie robicie, tylko tniecie te biedne drzewa, a tymczasem w województwie lubuskim i w, na terenie działania Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze lesistość nawet nie tyle spada, co rośnie. A jak to wygląda w statystykach?
Może zanim przejdę do tej statystyki, o którą pan pyta, to może jednak kilka słów na temat tej wycinki, bo to jest takie troszeczkę chyba niezrozumienie.
Rośliny do wzrostu potrzebują trzech czynników. To jest światła, wody i elementów, mikroelementów. I w trakcie swojego wzrostu od maleńkiej siewki czy sadzonki do olbrzymich drzew, które dorastają do, do często kilkuset lat, rozrastając się, to one potrzebują coraz więcej tego przestrzeni, czyli dostępu do światła, dostępu do wody i do tych mikroelementów. Więc nasze cięcia właściwie prowadzone przez cały okres hodowli lasu, to one mają na celu przerzedzenie tych drzewostanów po to, żeby właśnie kształtować drzewa dobrze zdrowe, zdrowo wykształconymi koronami, mające dostęp do wody. I dzięki temu właśnie, że prowadzimy te cięcia, to mamy zdrowe lasy i one są coraz zdrowsze i coraz lepszej kondycji. I to jest jeden z elementów, dlaczego tniemy. Drugi z elementów, bo to też jest często podnoszone, to jest kwestia tych wycinek, że całkowicie tniemy zręby. No ale my tu w województwie lubuskim mamy w większości sosnę, a sosna jest gatunkiem, który jest światłożądnym, więc on potrzebuje dostępu do światła dużego, więc jedynie można odnawiać takie powierzchnie, kiedy się wytnie i przygotuje nowe, nowe dla nowego pokolenia miejsce, gdzie można posadzić. Jeśli chodzi o te statystyki, pan pyta, no to my od wielu lat już wycinamy, w, w, jeśli chodzi o Regionalną Dyrekcję Zielonej Góry, to około dwóch milionów metrów sześciennych drewna. Przy czym no, zarządzamy ponad czterystu tysiącami hektarów, więc można sobie policzyć, że to nie jest dużo, bo tam średnio na hektar wychodzi około pięciu metrów sześciennych, a zasobność takich drzewostanów jest ponad dwieście metrów sześciennych na hektarze, więc to naprawdę nie jest dużo. Natomiast no, wykonujemy dużo, właśnie tak jak powiedziałem, tych cięć pielęgnacyjnych, ale też odnawiamy, bo my w skali w tym roku na przykład odnowimy, czyli posadzimy nowego lasu, posadzimy nowego i też zalesi, nowego w tych miejscach, gdzie wycięliśmy, ale też w tych miejscach, gdzie udało nam się kupić nowe grunty do zalesienia, to ponad cztery i pół tysiąca hektarów nowego lasu, więc tego lasu ciągle w Lubuskim i w całej Polsce zresztą przybywa.
Tylko że o tym najczęściej jakoś się nie mówi. Nie wiedzieć czemu. Poseł Urszula Pasławska dwunastego grudnia w Sejmie mówiła w kontekście ambitnych planów nowego rządu między innymi o tym, że trzeba przywrócić godność mundurowi leśnika. No ja słyszałem od polityków takie słowa, że mundur pogranicznika został splamiony, że policjantów mundur został splamiony. A jak pan jako leśnik się czuje po takich słowach?
Znaczy ja myślę, że tutaj no, był moment taki okresu kampanii wyborczej, takiej brutalnej.
Ale dwunastego grudnia to już po kampanii, to już się skończyło, wydawałoby się, że już emocje opadły, jednak nie.
Ja wiem, ten okres kampanii, brutalnej, brutalnej kampanii wyborczej. Ja dokładnie uważam, że tak powinno być, że te emocje powinny opaść. Natomiast część Myślę, że polityków ciągle chyba taki przekaz do swoich wyborców chce pokazać, jak tutaj radykalnym językiem przemawiają. To są oczywiście złe słowa. My, nas to boli, a szczególnie teraz już nie chcę nawet wchodzić w taką jakąś polemikę, bo jesteśmy w okresie, tak jak rozmawialiśmy na początku, przed Bożym Narodzeniem, więc uważam, że raczej należy tonować i szukać pojednania, a nie szukać tego, żeby podgrzewać atmosferę.
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie dyrektorze, w tym przedświątecznym tygodniu. Wojciech Grochala, dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, życzę wszystkim państwu również błogosławionych świąt i błogosławieństwa od Nowonarodzonego Jezusa.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.